Witam wszystkich z tej strony Corle i zapraszam was do ostatniej kampanii szkoleniowej, czy też kampanii fabularnej nazwanej Saladyn, czyli od imienia tutaj naszego dowódcy arabskiej armii. I zobaczmy, jak będzie wyglądała pierwsza misja.
Lord Krzyżowców wylądował w dalszej części wybrzeża i zakłada tam bazę. Ufortyfikuj wioskę w pobliskiej oazie i zepchnij krzyżowców z powrotem do morza.
No dobra, czyli zabieramy się za spychanie krzyżowców z powrotem do morza, tylko niech nam pokażą, jak wygląda ta misja.
Dzień dobry, wasza wysokość. Zapewniam, że od dnia schwytania i po wszystkich miesiącach spędzonych w niewoli jestem całym sercem po waszej stronie. Naprawdę wspaniale jest być wreszcie z dala od tych cuchnących, niehigienicznych krzyżowców.
A to sprzedawczyk. O, o, a my niewiele tu mamy.
Zbuduj skład, panie.
Tak, ale jeszcze nie budujemy składu. Taka właśnie informacja e, dla tych, co jeszcze nie grali, co będą grali, albo co grali, ale nie wiedzą jeszcze o wszystkim. W momencie, kiedy wybudujemy skład i spichlerz, rusza czas w grze. Póki tego nie zrobimy, możemy się rozglądać, wszystko jest zatrzymane. Nawet nie możemy wziąć, wybrać tutaj jednostek. Czyli zobaczmy, jak wygląda ta plansza. Tu mamy kawałek muru, który wykorzystamy do wybudowania naszej, naszej fortyfikacji. Tutaj mamy kamienie, drewno i tu wygląda na to, że jest nasz przeciwnik. Przy czym tu wszystkie to są takie chłopki, parobki do wybicia pierwszym lepszym miecznikiem czy kilkoma łucznikami. I problem się zaczyna dopiero tutaj. Mamy mury, jedne, drugie i wejście na zamek. Myślę, że nie będzie ciężko, chociaż nie grałem jeszcze w tę misję, co też było widać na poprzednim ekranie, więc nie wiem, jak to wszystko wyjdzie. Z tego co wiem, jednostki arabskie, przynajmniej te w tej misji, kupujemy za złoto. Tutaj nie, nie będzie żadnej produkcji mieczy czy czegokolwiek. Zresztą nie ma nawet żelaza w tej misji. Kompletnie za złoto, więc to, za co się weźmiemy, to będzie infrastruktura. No i w pierwszej kolejności szukamy jakiegoś dogodnego miejsca dla składu. Tutaj nie musimy się martwić terenem zielonym, bo jego tu nam nie zabraknie. Więc skład budujemy gdziekolwiek.
Zbuduj spichlerz, panie.
I jeszcze spichlerz również w jakimś fajnym, dogodnym miejscu, tak żeby mieli prędko gdzie dojść z, z tym, co uda się zebrać. Dobra, tu i
Wasza wysokość, znam tego władcę osobiście i jestem przekonany, że gnijący kawałek buraka lepiej by się spisał jako przywódca. Stoi on jednak na czele znacznych wojsk, więc powinniśmy poświęcić nieco czasu na zgromadzenie odpowiednich sił przed starciem.
tak, więc e, czas start, wszystko już gra ruszyła. Ja może na początek jeszcze wykupię maksymalnie drewna, już nie z shiftem, bo jak pamiętacie dobrze, to w poprzedniej misji nie skończyło się za dobrze. E, teraz już kupuję normalnie, przynajmniej dopóki nie...
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
Mhm. Dopóki nie wyjdzie jakiś dodatek, e, znaczy dodatek, jakaś poprawka. Zresztą ta gra jeszcze wymaga wielu poprawek, no ale cóż.
Bywa, nie wszystko od razu jest idealne. Coś o tym też wiem,
Za mało złota.
patrząc po kanale. Dobra, czyli jeszcze, jeszcze trochę jedzenia. O, co ja postawiłem? A sobie.
Być może nasi słynni konni łucznicy mogliby odwrócić uwagę wroga, wasza wysokość.
Za...
Słyszałem, że są w stanie strzelać, jadąc równocześnie na koniu. Chciałbym to zobaczyć.
Sprawdzimy, sprawdzimy oczywiście. Dobra, i wydaliśmy już chyba praktycznie całe, całe drewno.
Brakuje jednej osoby.
Mhm. Nie no, osoby zaraz nam przybędą, są zadowoleni, więc...
Ludzie cię lubią, panie.
Tak, bo nie płacą podatków. Zaraz e, zmienimy to. E, zobaczmy, co tu jeszcze. Podniesiemy trochę wyżej, ale za to podniesiemy też racje żywnościowe. Minus dwa. Póki co to tak nie może wyglądać. No i czekamy na drewno. O, tu posterunek najemników również jest tylko za złoto. Zresztą za co tu płacić, jak to jest sam namiot. No.
نعم سيدي.
O. A ten arabski w tej grze to tak trochę jak po nie...
أين الخائن؟
مستعد.
Tak, trochę jakby po niemiecku mówili. Trochę, trochę dziwne, że krzyżowcy mówią po polsku, a, a Arabi chyba po swojemu, albo po niemiecku.
نتقدم سيرا.
Ciężko stwierdzić jedno, jednoznacznie, co to jest za język. Dobra, i teraz, żebym tylko nie zapomniał, a może od razu postawimy warsztat e, świecarza. Gdzie tu jest? A może gdzieś niedaleko. Później meczet jakiś postawimy też, żeby można było więcej podatków ściągać. Tak to działa. No tutaj meczet nam daje, daje możliwości, nowe podatki, nie tak jak w życiu to jest, że Kościół zabiera, tylko to właśnie daje. Znaczy daje zadowolenie, a dzięki zadowoleniu możemy mieć więcej pieniędzy. O co też tu chodzi. Dobra, ja pomyślę już nad jakimiś fortyfikacjami. Znaczy najbardziej by mnie interesowało postawienie bramy. Tak, żeby można było już na nią wejść, już zacząć obronę. Tu widzę, wszędzie nam chyba będzie problem przeciągnąć mur gdzieś tutaj, chociaż może jakbyśmy tu pociągnęli, to było całkiem nieźle. Widzę, tutaj przebijemy się. Tu z drugiej strony po co sobie ograniczać teren, a to niewiele zmieni, więc wysuniemy tutaj bramę do przodu. Przyda się jeszcze tylko jakiś mur, żeby chociaż
Mamy za mało kamienia.
mur, żeby można było wejść schodami na górę i
استعدوا بأقواسكم.
pierwsza ekipa łuczników już tu wejdzie.
مستعد يا سيدي.
Tak, jeżeli mamy drewna, a mamy, to jeszcze postawię jeden kamieniołom, ponieważ to jest chyba w tej misji najlepszy surowiec na handel. Tak, no nie, na same, nie samymi podatkami człowiek żyje.
مستعد لتنفيذ أمرك.
To powinni też u nas rządzący zrozumieć, że nie tylko państwo z, z podatków jest w stanie się utrzymać, ale mamy też właśnie
رائع. مستعد. أين الخائن؟
أمنيتك أمر لنا.
Mamy właśnie też inne gałęzie przemysłu, które nam czasem dają dużo lepsze pieniądze. Zresztą chyba się robi trochę zbyt politycznie, wracamy do gry. Tak, dzień piąty już mamy, czyli tak jak dobrze pamiętam, to pięć minut gry za nami i stawiamy jeszcze jeden tartak drewna. Nam się też przyda, to się zawsze, zawsze przydaje drewno, a następnie kamień, no i jedzenie.
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
Mhm. Zaraz nad tym poradzimy. E, nie wiem, wiem, że w poprzednich częściach więcej robotników wiązało się z tym, że mieliśmy też więcej podatków i nie jestem pewien, czy to tutaj wygląda tak samo. Ale chyba tak, bo widzę, że jest tak, przybywają nowi ludzie, są, są nowe podatki, czyli po prostu
Zapasy w spichlerzu się powiększają, panie.
to bardzo dobrze. Taki też jest plan, żeby się powiększały. No i jakoś ten mur byśmy musieli tutaj do siebie przeciągnąć.
Potrzebujemy więcej kamienia, panie.
Mhm. Może tu gdzieś jeszcze dam bramę. Taką zwykłą. Zobaczymy, którędy
Przez nasze ziemię przeszła niewielka fala zbrodni. Ze składu skradziono część dóbr.
ozbuje. Dobra, ja może bym wykupił trochę kamienia, tak żeby zająć się już na dobre tutaj. Znaczy wy-, zrobić te umocnienia już do końca i się nimi
Potrzebujemy kamienia, panie.
nie interesować. Później sprzedam nieco kamienia, to się sytuacja odwróci. O, Mućka. Widzę, że krowy też mają imię, imiona. Nie wiem, czy to jest, te imiona zostały nadane jakoś specjalnie, czy po, ponieważ jakoś, nie wiem, skrypt gry tego wymagał, czy, czy jednak to taki ukłon ze strony twórców, żeby było tak z przymrużeniem oka. A
Zapasy kamienia są za małe.
tak, ten kamień nam ucieka, ale jednak, no tak mówię, mógłbym inwestować w pojedynczy mur, a później go no, pogrubić nieco, a jednak mówię, ja jestem raczej z tych osób, który, których strategia jest budowa od razu, a konkretnie, a nie zabawy w jakieś półśrodki. No chyba że naprawdę misja by była ciężka, to wtedy można się bawić inaczej. Dobra, czyli mur już mamy. Mhm. Tylko ja wydałem całe pieniądze na te kamienie. To trochę żałuję, może mogłem lepszą bramę wykupić, ale dobra. To mamy jeszcze coś kamienia? A, na wieżę nas nie stać. Drewna, drewna jest dużo, to spróbuję jeszcze coś tutaj postawić. Mówię, chyba już nie wcisnę kopa... A, wcisnę, ale będzie biznes. Ciekawe, czy ktoś jeszcze tak gra, żeby wszystko inwestować w kamień i później z tego żyć. Tu drwale. Z drwalami jest o tyle, jest pewien problem, że jeżeli by się skończyło drewno, To już na nich biznesu nie mamy. Nie zbudowano meczetu. No meczet powstanie później, jak będą pieniądze. Póki co ważniejsze, ważniejszy jest posterunek najemników. Postawimy go może gdzieś tutaj. Tutaj na przykład, żeby było blisko, tak, żeby miał kto bronić murów.
تحت أمرك.
W ogóle przy...
فرسان السيف نتقدم بشغف.
jednego rycerza może damy na zewnątrz, tak żeby szybko mógł podejść, jakby się coś działo, tym bardziej, że oni poruszają się bardzo wolno, podobnie zresztą jak u krzyżowców. Piwo, tu chyba nie piją piwa. W końcu muzułmanie. I tak, arabski miecznik sześćdziesiąt złota, uzdrowiciel osiemdziesiąt złota, a może nawet uzdrowiciel się przyda, tak żeby...
نعم سيدي، سنقف على الجدران.
Ciekawe, czy tu z dołu on też obejmie tych łuczników. Dobrze, jakby z dołu też mógł ich objąć. Więc to sprawdzimy przy najbliższym ataku. Tak, on by był tu bezpieczny, jednocześnie leczyłby tutaj naszych gości. Tak. I co jeszcze? Możemy chociaż jabłka, albo z tej strony, jakby tam miał jakieś szarańcze przyjść. Dobrze, żeby jakoś...
Wróg nas atakuje.
O!
Krzyżowiec stawia opór, wasza wysokość. Powinniśmy zadbać o swoją obronę.
No nies- niesamowite. Zobaczmy wieżę. W ogóle przydałaby się tu wieża jakaś, żeby za przeciwnika brać się już z daleka. I plan jest taki, że tą wieżę postawię tu, ale dojście do niej będzie od naszej głównej bazy. Tak, żeby nam gdzieś ktoś po drodze na nią nie wskoczył. Najwyżej gdzieś tu jeszcze schody jakieś dostawimy, że można było jakoś szybko tam przejść. Albo tu po drodze bramę taką przejściową. Sama wieża mogłaby się stać dość problematyczna w, w którymś momencie. A nie, bo ja przecież po bramie nie jestem w stanie przejść. No dobra, bramy nie będzie. Będą musieli bardziej się nagimnastykować, żeby przejść, chyba że postawię tutaj solidną bramę taką. Będzie ona w drodze na wieżę. O.
Potrzebujemy kamienia, panie.
No jeszcze trochę kamienia brakuje.
Jesteśmy atakowani.
O!
سمو، تسلق الجدران.
Kurczę, nie uwzględnię. A chociaż ci łucznicy ich atakują.
جرب شفرة سيفي.
No dobra, pierwszy atak nie jest zły, chociaż mówię, w tej grze to jest... To wygląda tak, że... A, co ja tak mało podatków zbieram? Kurczę, jestem za dobry dla tych ludzi.
Zapasy w spichlerzu się powiększają, panie.
Zapasy mamy konkretne, możemy jeszcze więcej podatków zbierać. O, teraz nie są aż tak zadowoleni. Nie, chyba nie, nie odjąłem tego, co miałem. O, zrobimy tak.
لنبدأ المعركة.
O, dobra, jak nasz kamień wygląda? Dojdziemy już do... U, a tu coś, co jest? Hmm. Dziwna.
تحت أمرك.
Dziwna ziemia, która nam nie potrafi, nie pozwala wejść na ziemię, ale zrobimy obejście.
نتقدم سيرا.
O.
Mamy za mało kamienia.
A, albo no właśnie, może przed chwilą też tego kamienia brakowało. No. Ktoś tam dostarczył. No i myślę, że jeżeli chodzi o tę misję, to kamienia nam starczy. Najwyżej możemy pomyśleć o jakiejś baliście, tak. To w zwyczaju mamy robić.
Mhm. Dobra, czyli jakieś tu umocnienia mamy. Najwyżej tę bramę też bym jakoś jeszcze zmienił na tą grubszą. E, mogę tak to tu postawić? Nie, chyba nie. Muszę najpierw wymazać. Postawimy, jak się bawić, to się bawić, mówię. Lubię konkrety, a nie takie jakieś półśrodki. To ma być
Potrzebujemy więcej kamienia, panie.
solidna twierdza. O! A, nie mamy ludzi, żeby... Czyli rozumiem, znowu doszliśmy do, do zera. Czyli dwa szałasy, będzie więcej osób płaciło podatki. Ale też niestety więcej osób jadło. Chyba musiałbym trochę w serownię zainwestować. Mówię, zaraza to tu lubi jednak nas zaskoczyć. Chociaż myślałem, że zaraza powinna bardziej zaskakiwać krzyżowców z tej racji, że to oni są tutaj najeźdźcami na tę ziemię, a ziemię powinny nas wspierać, a nie tam przeciwnika. Dobra. Eee, huh. Podatki. sto osiemdziesiąt podatków, jak przyjdzie. Aha, czyli każda osoba to są dodatkowe podatki. Bardzo pięknie to może tak wyglądać.
Brakuje rekrutów, panie.
Arabski łucznik, tak, ale jak kupuję jednocześnie wojsko, jednostki wojskowe, to te podatki się też zmniejszają.
نعم سيدي. إلى الجدران. أحضروا لنا جرحاكم.
Aż się uzupełnią ludzie.
سنقف على الجدران.
To te wieże też właśnie nie podobają mi się trochę u Arabów, trochę nie działają tak powinny, w sensie no działać działają, tylko że zaraz zobaczycie, wejdzie jeden, czasem dwóch i wszystkich trzeba
استعدوا بأقواسكم. مستعد. أقواسنا قوية.
wrzucać na nie pojedynczo. Aż inaczej to jest to katastrofa. Uzdrowiciel.
أنت تطلب معاونة؟
A, dobrze, ale to dobrze. Czyli z murów można, można uzdrawiać, więc przypuszczam, że i w drugą stronę to działa. E, tak, jak nasz kamień wygląda? Nie, póki co za mało jeszcze na handel. Hmm, balista. Bym postawił gdzieś, tylko boję się, że będą nas gdzie indziej atakować. Chociaż tutaj jest ten główny, główne miejsce, które chciałbym bronić. Tu idzie granica, tu nie idzie postawić. Mhm. Miejmy nadzieję, że to tu będzie znakomite miejsce.
Jak możemy pomóc?
W kogo ty celujesz? Gdzie ty zresztą możesz?
Daj nam zadanie.
Ło, zasięg masz konkretny. Jakbyś się postarał, to może być nawet...
Napinamy cięciwę.
Nie gadaj, balisto. Nie, trochę za daleko, ale i tak jest genialny, genialna sprawa.
Jaki jest plan? Inżynierowie na rozkaz.
Czy jakby gdzieś tutaj dalej postawić te balisty, to też by można było dalej jeszcze troszeczkę poszaleć.
نعم سيدي.
Co, ty już się nie zmieściłeś?
نحن في الطريق.
Się zmieścisz zaraz.
أخاف من اقتراب المعركة.
Dobra.
نتحرك باتجاه المصابين.
Podejdź tutaj. Oj. I nasz system obrony bardzo mi się podoba. Teraz musimy tylko zainteresować się, jak to jedzenie wygląda, wyższymi podatkami. I tym samym...
Wróg nas atakuje.
Mhm, chyba jeszcze meczet postawię. Będą mniej marudzić. Gdzieś tu blisko składu, chociaż to chyba bez znaczenia, jak blisko składu. Bo powinien już sobie po te świece chodzić w miarę sprawnie.
Idzie, o, jacy, jakie piękne zadowolenie wynika z racji posiadania meczetu, jakie piękne podatki. trzysta dwa za każdy dzień. No z jednej strony dużo, z drugiej strony chciałoby się więcej. Może jakiś kamienny mur tu postawię jeszcze, tak żeby trochę uprzykrzyć życia przeciwnikowi. Albo wskazać drogę, gdzie mają biec. To teraz takim cienkim murem, że idźcie tam. Tędy. O. I jak nasz zdrowiciel.
نحن نعالج المصابين.
Dobra, stój tu. Mam nadzieję, że siebie możesz uzdrowić.
نحن أوفياء لك.
O, w ogóle fajnie. Zainteresowali się tym murem. Bardzo pięknie, czyli mamy kolejny
Jesteśmy atakowani.
taki dziwny system obronny. Może jakbym postawił kilka takich murów tu po drodze, to by to wyglądało nieźle. E, dobra, ale tu mamy wszystko z głowy. O, czego zabrakło? Jakieś jedzenie tu jest, ser.
Kończą się nam zapasy jedzenia, panie.
Panie, panie, panie. Czyli tak, czyli znowu musimy zadbać jeszcze o serownię, o mięso. No i może jabłka standardowo. Kurczę, tak, takie małe królestwo, a tyle jedzenia. Jakieś takie sami rolnicy tutaj, no ale trudno się dziwić, jak tu tyle ludzi żyje. Mam nadzieję, że się podoba im tu na miejscu. Zresztą, no powoli mogę chyba już kamieniem handlować. I mamy też ten samym piętnasty dzień. Gdzieś bardzo możliwe, że w tym miejscu zrobimy przerwę, więc jeżeli tak będzie, to, to się z wami serdecznie tutaj pożegnam, a tym samym już w tym miejscu również witam. Witam was, Corle, i zaczynamy, zaczynamy, wracamy do misji. Teraz już będziemy budować armię, będziemy zbierać ludzi na atak i podejdziemy nieco pod, pod budynki wroga. O, ja tu może jak się lekko obuduję murem, to ładnie, ładnie postawię warsztat oblężniczy. Chociaż warsztat możemy postawić tu bliżej. Dobra, fajnie. Czyli postawiłem warsztat, mam nową konce...
Brakuje chłopów, panie.
مستعد لتنفيذ أمرك.
Dobra, nic nie brakuje. Biegniemy tutaj. Ale, aha, to, to jest brama. Myślałem, że chcą wszystko obiec dookoła. Pobawimy się tutaj z tymi parobkami. Tak byśmy mogli postawić warsztat oblężniczy, a ja chyba w ogóle całe... Już mam nowy pomysł na rozwój mojej wioski. No no, wy możecie jeździć i strzelać. A w dodatku możecie jeszcze zwabiać tych ludzi do siebie. O, jakieś wulgarne słowa są, są w tym arabskim języku. No. Na szczęście nie przetłumaczę. Dobrze. Musimy oczyścić teren.
بنا أحد.
Mhm.
إلى الصحراء مثل الريح.
I jeszcze tutaj. O, tamci niech sobie biegną rekruci.
إنه يوم رائع لنمتطي خيولنا.
Oj, oj, ale łucznicy chyba za nimi biegną też.
لن يلحق بنا أحد.
Łucznicy już nie są fajni.
نعم مولاي، سنركب إلى الصحراء مثل الريح.
Ale to chyba nas zahaczyli już ci łucznicy z murów.
نركب خيولنا. لن يلحق بنا أحد.
O tyle problem. Dobra, wybiłem ich.
مثل الريح.
Spokojnie, balisto. Jeszcze sobie tu poszalejesz trochę. Dobra, ja mam nowy pomysł, że tu zbudujemy nowe przejście do naszego królestwa. Kamienia nam nie brakuje, bo zasze-, zaszaleliśmy z nim. Tu się obwarujemy. I nie mogę wybudować, e, tutaj drugiego obozu najemników, czy posterunku najemników, ale mogę go przenieść tutaj. Kurczę, ta kopalnia kamienia to brzmi tak, jakby tutaj mi już na mury wchodzili. A tu mury są bezpieczne. A to jeżeli tu postawiliśmy posterunek najemników, to równie dobrze warto by było tu gdzieś... Kurczę, o, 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 może tu gdzieś... Nie, tu chyba będę... Chyba że tak postawimy. Nie lubię takiej konstrukcji schodów, ale niech będą. W ten sposób będziemy mogli szybko dostarczać łuczników. O, lepiej zajmijcie się katapultami. Tylko znowu, czy tu nie za mało łuczników zostawiłem?
مستعد.
Potrzeba ci czegoś?
Wow, wow, wow. Naprawiamy, naprawiamy.
Jesteśmy atakowani.
Jeszcze raz.
Chętni do pracy.
Dobrze, idealnie ten, ten atak przetrwaliśmy.
انتبه. مستعد.
Dobra, wy się tu gdzieś ustawcie, jakby cokolwiek złego miało się tu dziać.
لنبدأ المعركة.
O, a może się dziać. Będę musiał jeszcze miotacz Belsiana chyba postawić i więcej łuczników na posterunku. Zresztą może zajmij się rekrutami, oni chyba nic złego tu tobie nie mogą zrobić.
انتبه. اهجموا.
Nie, nie.
فرسان السيف نتقدم.
Zostań, o.
قطعوهم إربا.
Idealnie. Tam postawimy jakiś miotacz Belsiana. Będzie to szybciej działało. Teraz tak, e, oczyściliśmy tu teren, chcę zobaczyć, gdzie najdalej możemy postawić warsztat oblężniczy. Zresztą ja może właśnie zapisa- zapomniałem zapisać. Misja to będzie już szósta, szósta, a